Mamo, jakie miłe popołudnie. Coraz bardziej podoba mi się życie na wsi.
Tak? No to mnie jest bardzo przyjemnie. Może napijemy się, córciu, herbatki.
Chęt?
Słucham, jaśnie pani.
Ja nie. Poproszę herbatkę.
Już idę.
Zobaczmy, co kurier Kunowski donosi. Posłuchaj, mamo. Ponieważ wiosną otwierają się wszystkie dotychczas szczelnie zamknięte futra i dekolt widoczny, należy włożyć piękny naszyjnik z pereł lub kamieni sztucznych, których Paryż wysyła całe legiony, a efektowniejszy i świeższy będzie wygląd pięknej pani. Elegancki pantofelek, harmonizujący z torebką z antylopy lub skóry, daje wyraz elegancji i wytworności. Te wszystkie akcesoria, niby to drobiazgi, dają sąd o smaku i wytworności pani. Odmładzają, odświeżają toaletę, ale też należy zwrócić baczną na nie uwagę. Widzisz, mamo, też marzę o takich pantofelkach, ale gdzie ja je założę? Na to błoto na drodze?
Córciu, przyzwyczaisz się, na pewno ci tu będzie dobrze i kupimy pantofelki, żebyś tylko była szczęśliwa i zadowolona.
Coś przeczytam ci jeszcze. Modna suknia czy kostium to linia prosta od czubka małego kapelusza klamrą spiętego, po brzeg dziwacznego pantofelka, który kryje ledwie końce palców i pół pięty.
Córuniu, wszystko zrobię, żebyś była dostojnie ubrana i żebyś była zadowolona. Ja nie, sprawdź, ktoś puka.
Już idę, jaśnie pani. Chłopstwo ze wsi przyszło. Antek i Agna z Wykusa.
Pochwalony dobrodziejkom. My wedle tej daniny, co karbowy nakozał.
Syr, łomasta i jojków. Jojka. E.
Za małoście tego przynieśli.
Oj. Ino frasunek i turbacja, bida taka, że nie wy, wyzyję więcej, już nie.
Jak nie trzeba było dożnąć we żniwa, wietrzek zdech i ino kłopoty.
E. E.
W łachmanach chodzimy, bo nie stać nas na lepsze łodzienie.
Jak komornik i dziecków nie ma w co ubrać, jak komornica na wyrobki chodzę, już nie, nie w świat iść, gdzie łocy poniesą, bida.
Każdą plewę, każdą obierzynę
I bida tako, żeby z drzewa wyrzezą.
oszczędzamy.
I, i to wszystko, wszystko, co mamy.
Prawdę rzekliście.
Wszystko.
Mało, mało tego.
A
Nie mamy, nie ma więcej, nie ma bida, bida i bida. I no tyle, i no tyle.
Koniec, basta! Mamo, czy ty słyszysz? Jak oni się wyrażają? W Polsce mieszkają, Polakami się zwą, a mowę ojczystą tak kaleczą. Nie wyobrażam sobie tu dalej mieszkać. Nie mówi się jojka, tylko jajka. Nie mówi się syr, tylko ser. Nie mówi się bida, tylko bieda.
Córuńku, przyzwyczaisz się, przyzwyczaisz.
Nie wiem, nie jestem w stanie tego znieść. Ja chcę wracać do miasta.
Ja wierzę w ciebie.
Chłopy mówią po chłopsku i zawsze tak będzie. Ostańcie z Bogiem.
Pochwalony.
Janie, odprowadź.
Już idę, wierzcie pani.
W minispektaklu przygotowanym przez Teatr Kalinowe Korale, zorganizowanym przy Kole Gospodyń Wiejskich Kalina w Nietulisku Dużym, wystąpili
Krzysztof Byczewski.
Renata Jabłońska.
Aleksandra Wiśniewska.
Teresa Wykrota?
Stanisław Gałka.
Dziękujemy za uwagę.